Witam Państwa serdecznie na kanale poświęconym historii i kulturze Inków oraz okresie podboju ich imperium przez hiszpańskich konkwistadorów. Ja nazywam się Tomek Szczerba, a to jest nasze 13. spotkanie, a dzisiaj skupimy się na kalendarzu, uroczystościach i świętach Inków. System kalendarzowy, jaki obowiązywał w kulturze Inków, opierał się na obserwacji Słońca, Księżyca oraz ruchu innych ciał niebieskich. Jak wynika z licznych kronik, obserwacje Inków obejmowały przesilenie i zrównanie dnia z nocą. Nie jest ostatecznie rozstrzygnięte, czy Inkowie stosowali kalendarz słoneczny z 30-dniowymi miesiącami, czy raczej kalendarz słoneczno-księżycowy. Według naukowców skłaniających się do kalendarza słoneczno-księżycowego miał on 12 synodycznych miesięcy, liczonych od nowiu do nowiu, a ściślej mówiąc od pierwszej widoczności księżyca po nowiu na zachodnim niebie po zachodzie słońca. Inkaski rok solarny rozpoczynał się więc między 21 a 24 czerwca, a rok Pachamama, czyli Pani Kosmosu, Pani Świata, Matka Ziemi, rozpoczynał się w pierwszy piątek sierpnia. Miesiąc, czyli tak zwany nowy księżyc, określali Inkowie jako Purakilla, a pełnię księżyca Masukilla. Średnia długość miesiąca wynosiła 29 dni i 54 setne, czyli 354 dni w roku. Było to o 11 dni mniej niż w słonecznym roku zwrotnikowym. Problem ten Inkowie rozwiązali, dodając co 2-3 lata 13. miesiąc. A jak się ma problem tygodnia? Nie jest to do końca rozwikłane. Kronikarze opisują trzy warianty tego okresu. Podział czasu na podstawowe fazy księżyca, cykl dziesięciodniowy, o czym może świadczyć fakt, że zaopatrzenie wojska realizowane było co 10 dni, lub cykle 7- lub 8-dniowe, czyli tak zwane katu. Może to potwierdzić organizowanie w Cuzco jednego z największych targów, a targ ten właśnie był organizowany co 8 dni. Specyfika inkaskiego kalendarza dała się najbardziej odczuć, gdy europejscy kronikarze zaczęli spisywać ich historię. W Europie obowiązywał wówczas kalendarz juliański, a reformę gregoriańską wprowadzono dopiero w roku 1582.
Według kalendarza juliańskiego przesilenie letnie wypadało 10 lub 11 czerwca, a po reformie gregoriańskiej 21 czerwca. Przypisywanie inkaskich dat do europejskich kronik wprowadzało czasem rozbieżności i nieścisłości. Na terenie andyjskim dopiero w roku 1584 wprowadzono kalendarz gregoriański. Nazwy poszczególnych miesięcy pochodziły od uroczystości i czynności rolniczych, jakie w danym miesiącu wykonywano. Na ekranie widzimy teraz nazwy naszych miesięcy oraz ich odpowiedniki inkaskie. Nazwy są trudne, ale cieszmy się, że nie jesteśmy miłośnikami Azteków, bo gdybyśmy mieli powtórzyć azteckie nazwy, język by się nam na pewno połamał. Pozdrawiamy oczywiście miłośników Azteków, ale my wracamy do naszych ukochanych Inków. Każdy miesiąc dzielił się na tygodnie, a każdy tydzień na 10 lub 9 dni. Duże znaczenie dla kalendarza Inków miało międzyzwrotnikowe położenie geograficzne Cuzco. Słońce w rocznym cyklu mija tu 8 znaczących punktów, a mianowicie 13 lutego przejście przez zenit, 21 marca równonoc marcowa, 26 kwietnia przejście przez nadir, 21 czerwca przesilenie czerwcowe, 18 sierpień przejście przez nadir, 23 wrzesień równonoc wrześniowa, 30 październik przejście przez zenit i 21 grudnia przesilenie grudniowe. Przejście przez zenit i nadir nie są obserwowane w strefie pozazwrotnikowej. Trudno jest współczesnym naukowcom określić początek inkaskiego roku. Wiemy jedynie, że Inkowie rozpoczynali rok od miesiąca księżycowego, w którym wypadało święto Rajmi. Obserwacji Słońca dokonywano przy pomocy kamiennych słupów. Te niewielkie konstrukcje znajdowały się w pewnej odległości od Cuzco, po wschodniej i zachodniej stronie miasta. Dwa zewnętrzne słupy znajdowały się w pewnym oddaleniu od dwóch wewnętrznych, te zewnętrzne zaś położone były obok siebie. Obserwacji dokonywali kapłani inkascy w Cuzco. Kiedy słońce wschodziło przy słupie zewnętrznym, nadchodził sierpień, czyli czas wczesnych zasiewów. Kiedy natomiast wschodziło między słupami wewnętrznymi, nadchodził wrzesień, czyli czas zasiewów. Początek roku kalendarzowego ustalony był na grudzień, w trakcie przesilenia zimowego.
Kalendarz był utworzony głównie, by wykorzystywać go do planowania prac rolniczych, by skoordynować pracę z porami roku oraz z wszelkiego rodzaju uroczystościami, tak państwowymi, jak i religijnymi. Zgodnie z wierzeniami kalendarz inkaski wprowadził za swojego panowania Wirakocza Inka. Ponieważ rok księżycowy musiał być krótszy niż słoneczny, Inkowie korygowali kalendarz dzięki obserwacjom Słońca, czynionym przy pomocy kilku cylindrycznych kolumn wzniesionych na wyżynach wkoło Cuzco, które służyły do pomiarów azymutu. Mierząc cienie, ustalali dokładny dzień przesileń. Czas zrównania dnia z nocą określali za pomocą kolumny umieszczonej w środku koła, będącego na terenie świątyni Słońca, przecięte średnicą biegnącą ze wschodu na zachód. Gdy cień rzucany przez Słońce w południe stawał się niewidoczny, Inkowie mówili, że Bóg zsiadł z całym swoim blaskiem na kolumnie. Szczególnie czczone jako ulubiona siedziba Słońca było Quito, które leżało na równiku. Jednym z inkaskich miejsc, które pełniło funkcję obserwatorium astronomicznego, była grota Intimachay, co oznacza tu, gdzie przywiązuje się Słońce. Znajdowała się na Machu Picchu. Inkascy kapłani na podstawie obserwacji astronomicznych potrafili określić następujące cykle rytualno-astronomiczne. Księżycowy miesiąc synodyczny trwał 29,53 dnia. Cykl obiegu węzłów orbity Księżyca 18,6 lat. Cykl synodyczny Wenus średnio 538,92 dnia, zaokrąglony do 584 dni. Cykl synodyczny Wenus obserwowanej o świcie, czyli zwanej przez Inków gwiazdy zarannej, lub o zmroku, zwanej gwiazdą wieczorną, dzielił się na cztery fazy o długości 8, 263, 50 i 263. Warto zwrócić uwagę, że 5 cykli Wenus to 8 lat słonecznych zwanych rokiem zwrotnikowym. 8 razy 365 to to samo co 5 razy 584. Słoneczny rok zwrotnikowy trwał według nich 365 dni i 2422 dziesięciotysięczne dnia. A wróćmy jeszcze na chwilę do Majów. Przypomnieć należy, że już w roku 692 Majowie z Copan ustanowili, że 405 księżycowych miesięcy synodycznych odpowiada 11 960 dniom, zatem miesiąc miał średnio 29,5305 dnia. Majowie pomylili się zaledwie o 34 sekundy, a było to, przypomnę, w roku 692. Uroczystości i święta. W życiu mieszkańców państwa inkaskiego liczyła się przede wszystkim praca, jaką wykonywali dla dobra ogółu. Lecz ważnym elementem życia były także liczne święta i uroczystości, zarówno państwowe, społeczne, jak i religijne. Trudno jest przedstawić chronologicznie wszystkie uroczystości. U Inków często jedno święto obchodzono, organizując kilka ceremonii w różnych częściach Cuzco i jego okolicach. Rok kalendarzowy Inków obejmował następujące uroczystości. W styczniu święto inicjacji i pokuty, luty święto dojrzewania, marzec święto wczesnego dojrzewania, kwiecień festiwal słońca, maj święto uprawy, czerwiec uczta słońca, lipiec święto miesiąca orki, sierpień święto miesiąca siewu, wrzesień miesiąc księżyca oraz święto królowej i święto oczyszczenia. Październik miesiąc obserwacji upraw. Listopad to festiwal śmierci, a grudzień święto Króla Słońca, festiwal wspaniałości. Listopad był miesiącem obnoszenia mumii, które wynoszono w procesji, czczono je na placu, gdzie otrzymywały ofiary. Uroczystości odbywały się zazwyczaj cyklicznie, rok w rok, z różnych okazji w ciągu całego roku. Miały one często charakter festiwali, a ich okresowość uzależniona była od kalendarza lub prac rolniczych. Ale organizowano też celebry związane z danymi wydarzeniami, takimi jak wymarsz wojsk na wojnę, powrót ze zwycięskiej wyprawy, śmierć Inki, koronacja nowego władcy. Przebieg uroczystości był ściśle określony prawem i tradycją, a nad prawidłowym ich przebiegiem czuwali kapłani. Zazwyczaj uroczystości obejmowały obrzędy stosowane dla danej okazji, składanie ofiar ze zwierząt, ale także, chociaż rzadko z ludzi, tańce solowe lub grupowe, recytacje, śpiewy, jedzenie i oczywiście obfite picie chiczy, czyli inkaskiego alkoholu, który wyrabiano ze sfermentowanej kukurydzy. W niektórych uroczystościach, głównie religijnych, kapłani lub szamani stosowali środki odurzające, wprowadzając się w trans. Siedzibą głównych uroczystości państwowych i religijnych było Cuzco, stolica kraju Inków. Tu mógł w nich uczestniczyć Inka, jego dwór, mumie poprzednich władców oraz wizerunki bogów. Rytuały świąteczne urządzano odmiennie dla każdej z grup społecznych, gdyż szlachta inkaska z Cuzco nie mogła świętować wraz z prostym ludem.
Odprawienie ceremonii, składanie ofiar czy wymarsz na wojny uwarunkowane było m.in. zmianami faz księżyca, który uchodził za niezwykle ważne źródło energii Kama. Inka Pachacuti wprowadził kult słońca i narzucił go we wszystkich podbitych obszarach. W części obrzędowej wszelkich uroczystości i związanych z kultem słońca uczestniczyć mogli tylko członkowie kasty Inków i tylko oni mogli wchodzić do świątyni. Ludność przynosiła dary, ale nie mogła przekraczać głównego progu Intihuasi, świątyni słońca w Cuzco. Członków inkaskiej kasty w sąsiedztwie świątyni było w pewnym okresie tak wielu, że była potrzeba przesiedlić zwykłą ludność, by kasta mogła się pomieścić. Trzy najważniejsze święta inkaskie to Inti Raymi z okazji przesilenia czerwcowego, Capac Raymi z okazji przesilenia grudniowego oraz Zitwakilla, święto oczyszczenia poświęcone księżycowi. Ponieważ świąt inkaskich była niezliczona ilość, mało mam czasu, by teraz wszystkie po kolei opisywać i omawiać. Na ekranie widzą Państwo wykaz tych najważniejszych, a na mojej stronie internetowej szczegółowy opis każdego z tych świąt. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia strony internetowej. No i nasze 13. spotkanie powoli dobiega końca. Dowiedzieliśmy się trochę o kalendarzu, o uroczystościach i świętach Inków. Jeżeli się podobało, czekam na polubienia, subskrypcje i jakieś miłe słowa w komentarzach. Do usłyszenia i może kiedyś do zobaczenia. A więcej informacji o Inkach, ich kulturze i historii znajdą Państwo na mojej stronie internetowej www.zmiłościdoinków.eu i tam dużo, dużo wiedzy. Serdecznie zapraszam.